Witajcie moi drodzy w ósmym odcinku działu genetyka, gdzie zajmiemy się już na dobre krzyżówkami genetycznymi. W poprzednim odcinku zrobiliśmy sobie taki wstęp do tego, to znaczy zdefiniowaliśmy wszystkie najważniejsze pojęcia, których będziemy teraz właśnie w praktyce używać, omawiając poszczególne rodzaje krzyżówek genetycznych. To znaczy w tym odcinku omówimy tylko jeden rodzaj. Niestety trochę ich jest, więc będziemy musieli poświęcić na to jeszcze kilka odcinków. I teraz tak, omawianie krzyżówek genetycznych, czy w ogóle właściwie omawianie genetyki klasycznej do tej pory zawsze tradycyjnie zaczynało się od opisu doświadczeń czeskiego zakonnika Grzegorza Mendla, który własnoręcznie przeprowadzał takie krzyżówki genetyczne na roślinach, próbując ustalić na podstawie obserwacji reguły, jakimi rządzi się dziedziczenie cech. No i rzeczywiście te jego, jego prace, jego doświadczenia, wyniki tych doświadczeń miały ogromny wkład w rozwój genetyki klasycznej. Jednakże od tego roku szkolnego Grzegorz Mendel został wykreślony z podstawy programowej razem ze swoimi doświadczeniami, co trochę smutne, no bo nie dość, że za jego życia tak naprawdę te jego prace w ogóle nie zostały docenione, dopiero dużo, dużo później odkryto je na nowo i zrozumiano ich znaczenie i wkład dla rozumienia reguł dziedziczenia cech. No to teraz władze w Polsce widocznie uznały, że nie wiem, Czesi sobie za dużo śmieszkują z Polaków, w związku z tym wywalimy Mendla z podstawy programowej, niech mają. No, na moim kanale Grzegorz Mendel całkowicie nie pójdzie w otchłań zapomnienia. Wspomnę o prawach Mendla, czyli o regułach dziedziczenia cech, które właśnie on sformułował, bo i tak siłą rzeczy będą one miały zastosowanie w tych omawianych krzyżówkach genetycznych i również kolejność tych krzyżówek, które będziemy omawiać, też będzie właśnie taka, jaką zawsze się tradycyjnie przyjmowało, omawiając te doświadczenia Mendla, bo to jest taka kolejność, w jakiej on to przeprowadzał. Natomiast różnica będzie taka, że zamiast używać jako organizmów doświadczalnych groszku, ponieważ on eksperymentował na, między innymi na groszku, który miał kwiatki w różnych kolorach i tak dalej. My oczywiście będziemy przeprowadzać nasze krzyżówki na królikach, konsekwentnie trzymając się naszej konwencji kanałowej. Więc tak, pierwszy rodzaj dziedziczenia, czy pierwszy, pierwszy rodzaj krzyżówek genetycznych, które będziemy omawiać, to będzie dziedziczenie jednogenowe z dominacją zupełną, czyli takie najłatwiejsze, <laughs> najprostszy rodzaj dziedziczenia. I on polega na tym, ja już wspominałam o tym w poprzednim odcinku, polega on na tym, że mamy dwa allele danego genu, mamy allel dominujący i mamy allel recesywny. I na naszym przykładzie, oczywiście to jest przykład hipotetyczny całkowicie, wymyślony przeze mnie, allel dominujący, oznaczany wielką literą, allele dominujące są z reguły oznaczane wielką literą, allel dominujący będzie warunkował sierść w kolorze białym, natomiast drugi allel recesywny, oznaczany jako A małe, będzie warunkował sierść czarną. I teraz co to oznacza w praktyce? No oznacza to tyle, że jeżeli mamy osobnika, który jest homozygotą dominującą, bądź też heterozygotą, czyli posiada dwa allele dominujące, bądź też posiada jeden allel dominujący, jeden recesywny, to będzie miał białą sierść. Na tym polega ta dominacja zupełna, że nawet w obecności allelu recesywnego cecha, która jest przez niego warunkowana, czyli czarna sierść, w ogóle się nie ujawnia. Ujawnia się tylko ta cecha, która jest warunkowana przez allel dominujący. Wystarczy jeden allel dominujący, żeby ta cecha się ujawniała całkowicie. Natomiast osobniki, które mają dwa allele recesywne i tylko osobniki, które mają dwa allele recesywne, będą miały sierść czarną. Przypominam jeszcze, że to, jakie allele posiada dany osobnik, to jest jego genotyp, czyli tutaj na przykład mamy genotyp A duże, A duże, homozygota dominująca, albo genotyp A duże, A małe, heterozygota. Natomiast tutaj mamy genotyp A małe, A małe, homozygota recesywna. Natomiast jeśli chodzi o fenotypy, czyli mamy trzy rodzaje genotypów, ale mamy dwa rodzaje fenotypów. Fenotyp pierwszy to jest sierść biała, osobniki o sierści białej. Fenotyp drugi to jest sierść czarna, osobniki o sierści czarnej. I teraz przeprowadzimy naszą pierwszą krzyżówkę. I w pierwszej krzyżówce będziemy krzyżować tak zwane osobniki z linii czystych. Osobniki z linii czystych to są po prostu homozygoty i będzie to homozygota dominująca i homozygota recesywna. Dlaczego to się nazywa linie czyste i jak się otrzymuje takie osobniki? Nie chcę się nad tym teraz rozwodzić, bo to nie jest w sumie istotne, możecie sobie o tym doczytać. Chodzi o to, że są to homozygoty po prostu. Krzyżujemy homozygotę recesywną z homozygotą dominującą, czyli osobnika o sierści białej z osobnikiem o sierści czarnej. Tutaj zaznaczyłam płeć, chociaż nie ma to akurat szczególnie znaczenia dla naszych rozważań w tym momencie. To jest genotyp osobnika o białej sierści, posiada on dwa allele dominujące w każdej swojej komórce. Analogicznie osobnik czarny posiada dwa allele recesywne w każdej swojej komórce. I teraz kluczowy moment, tak naprawdę jedyny moment, w którym trzeba pomyśleć, robiąc krzyżówki genetyczne właściwie, to jest ten moment, czyli wypisywania gamet, jakie wytwarza dany osobnik. Gamety powstają na drodze mejozy i tak jak mówiłam, musicie pamiętać, na czym polega proces mejozy, bo inaczej to nie będziecie wiedzieli, o co tu chodzi. I tak, w procesie mejozy powstają gamety, prawda? Mejoza jest podziałem redukcyjnym, więc do każdej gamety trafia tylko połowa materiału genetycznego tych komórek wyjściowych. Z komórek diploidalnych powstają komórki haploidalne. Więc jak mamy dwa allele znajdujące się na dwóch chromosomach homologicznych, którejś tam pary, to przy powstawaniu gamet jeden z alleli danej pary trafi do gamety. Prawda? Dlatego, że połowa materiału genetycznego trafia do do gamet, do komórek rozrodczych. Takie coś nazywa się pierwszym prawem Mendla, jest to tak zwane prawo czystości gamet i ono mówi właśnie o tym, że do gamety, do komórki rozrodczej trafia tylko jeden allel z każdej pary alleli. Proste. Wynika z tego, jak przebiega proces mejozy. Czyli tak, ten osobnik, homozygota dominująca, może wytwarzać tylko gamety zawierające allel dominujący, no bo nie ma innego allelu, który mógłby przekazać. Ten drugi osobnik analogicznie może wytwarzać tylko gamety zawierające allel A małe, allel recesywny, no bo innego nie posiada, nie może innego przekazać do swoich komórek rozrodczych. Teoretycznie moglibyśmy sobie tutaj dopisać jeszcze trzy kolejne komórki, no bo w procesie mejozy, przypominam, z jednej komórki wyjściowej powstają cztery komórki zawierające połowę materiału genetycznego, komórki wyjściowej, ale jest to zbędne, no bo tutaj i tak te wszystkie gamety będą takie same, to nie ma, nie ma innej opcji, nie ma innego allelu do przekazania, jeśli chodzi akurat o tę parę alleli. Więc co się dzieje dalej? No oczywiście dochodzi do zapłodnienia, czyli te gamety się ze sobą łączą. No i co w związku z tym otrzymujemy? No otrzymujemy tylko jeden możliwy wynik, czyli heterozygotę. Prawda? No bo jeżeli plemnik, powiedzmy, zawierający allel A duże połączy się z komórką jajową zawierający allel A małe, allel recesywny, połączy się z allelem dominującym, no to powstaje nam heterozygota A duże, A małe. Nie ma tutaj innej żadnej opcji, prawda? I tym sposobem, jeśli chodzi o wynik naszej krzyżówki genetycznej, w wynikach zawsze odnosimy się do genotypu i do fenotypu, no chyba że w zadaniu pytają nas tylko o genotyp albo tylko o fenotyp. Ale powiedzmy, że chcemy opisać wszystko, no to w tym przypadku, jeśli chodzi o genotyp, sto procent osobników będzie miało genotyp A duże, A małe, czyli sto procent osobników będzie heterozygotami w tym pokoleniu. Natomiast jeśli chodzi o fenotypy, no to, no to tak samo, sto procent osobników będzie miało białą sierść, ponieważ jest to dominacja zupełna, allel dominujący dominuje całkowicie nad allelem recesywnym. No jest to dość ciekawe z praktycznego punktu widzenia, jak się zastanowicie, bo to oznacza, że jeżeli skrzyżujemy białego królika z czarnym, znaczy to jest, mówię, to jest hipotetyczny przykład, ale moglibyśmy to przełożyć na jakiś realny przykład, to pomimo, że no jeden z rodziców ma czarną sierść, to żadny, żaden potomek nie będzie miał tej czarnej sierści. Oczywiście, jeżeli to jest homozygota dominująca, ten osobnik z białą sierścią. Dla formalności to pokolenie rodzicielskie oznacza się literką P, bodajże od parentes, tak jak parents angielskie. Natomiast to pokolenie pierwsze oznacza się jako F jeden, filie, filie, czyli synowskie.
I teraz jeszcze jedna rzecz. Krzyżówki genetyczne zapisujemy zwykle w postaci tak zwanej szachownicy Punnetta albo kwadratu Punnetta. To jest taki bardziej klarowny zapis, aczkolwiek dla tej krzyżówki już nie będziemy tego robić, dlatego że tutaj wynik jest bardzo oczywisty, jest to bardzo prosta krzyżówka. Zrobimy tę szachownicę Punnetta, pokażę ją przy okazji tej następnej krzyżówki, bo tam będzie miało to większy sens. A w tej następnej krzyżówce będziemy krzyżować osobniki właśnie z pokolenia F jeden, czyli te heterozygoty. No może w przypadku królików nie byłoby najlepszym pomysłem krzyżowanie potomstwa między sobą, potomstwa od jednych rodziców, bo to <laughs> zwykle źle się kończy genetycznie, ale po prostu krzyżujemy ze sobą osobniki, które są heterozygotami. Taka właśnie też była kolejność tych doświadczeń Mendla. No i jak to będzie wyglądało? Mamy dwa osobniki, są heterozygotami, oba mają allele po jednym allelu dominującym, po jednym allelu recesywnym z tej akurat pary alleli. No i znowu ten pierwszy krok najważniejszy jest taki sam, czyli wypisujemy gamety, jakie mogą wytwarzać te osobniki, rodzaje gamet, jakie one mogą wytwarzać. No i tutaj jest to oczywiście już troszeczkę bardziej skomplikowane, ponieważ te osobniki mają dwa różne allele, więc do gamet mogą trafić również te dwa różne allele. Oczywiście do każdej gamety trafia po jednym allelu z pary, no bo prawo czystości gamet, no bo mejoza jest podziałem redukcyjnym. Niemniej jednak powstają dwa rodzaje gamet, no bo do gamety może trafić albo allel A duże, albo allel A małe, albo allel dominujący, albo recesywny. I tak oczywiście jest w obu przypadkach, no bo genotypy tych osobników są takie same, są to heterozygoty. No i teraz co się dzieje? No znowu dochodzi do zapłodnienia i w wyniku zapłodnienia te gamety mogą się połączyć na kilka różnych sposobów. No tutaj jako, że mamy tylko jeden gen i tylko dwa różne allele, no to dość łatwo możemy to na oko zobaczyć, jakie to są kombinacje. Gdybyśmy mieli dwa, trzy różne geny, no to wtedy już by było trudniej. Wtedy właśnie łatwiej jest to robić na tej szachownicy Punnetta, ale tutaj możemy to dość łatwo wypisać tak po prostu. No więc mamy cztery różne kombinacje, dlatego że ta gameta może się połączyć z tą, wtedy będą dwa allele dominujące, homozygota dominująca, może się ta gameta połączyć z tą, albo ta z tą i w obu przypadkach wtedy mamy heterozygoty, bądź też te dwie gamety zawierające allel recesywny mogą się ze sobą połączyć i wtedy mamy homozygotę recesywną. Czyli w efekcie takiej krzyżówki mogą nam powstać trzy różne genotypy. Natomiast jeśli chodzi o fenotypy, no to w przypadku tych trzech genotypów oczywiście fenotyp to będzie biała sierść u osobników potomnych. W przypadku tego jednego genotypu osobniki potomne będą miały czarną sierść, to będzie ich fenotyp. I teraz jeżeli chodzi o ten stosunek liczbowy genotypów i fenotypów, bo o to nas zwykle pytają w krzyżówkach genetycznych, no to tak, jeżeli chodzi o stosunek liczbowy genotypów, no to to będzie jeden do dwa do jeden. Homozygota dominująca do heterozygoty do homozygoty recesywnej.
Natomiast jeżeli chodzi o stosunek fenotypów, no to to będzie trzy do jednego białych do czarnych. I teraz tak, ja to tutaj zapisałam tak na maksa skrótowo, ponieważ to jest slajd i ja nie chcę się tu, nie wiem, rozpisywać pełnymi zdaniami, ale jak macie zadania z krzyżówek genetycznych na maturze, nie chcę się bardzo nad tym teraz rozwodzić, dlatego że jak będziecie robić te zadania i będziecie sobie czytać klucze odpowiedzi i tak dalej, to zauważycie to. Natomiast po prostu zwracam wam uwagę, żebyście zwracali na to uwagę. Chodzi o to, że w zadaniach mogą was pytać o trochę różne rzeczy. O stosunek liczbowy fenotypów, stosunek liczbowy genotypów, o to, jakie fenotypy wystąpią u potomstwa, czy jakie jest prawdopodobieństwo wystąpienia jakiegoś fenotypu u potomstwa. Zwracajcie dokładnie uwagę przy formułowaniu odpowiedzi, o co was dokładnie pytają. Ja radzę zwykle na maturze nie stosować żadnych skrótów myślowych ani niczego takiego, tylko pisać możliwie najbardziej dokładnie, precyzyjnie, nawet jeżeli to oznacza pisanie pełnymi zdaniami, gdzie moglibyśmy coś zapisać skrótowo, po to, żeby egzaminator nie miał wątpliwości, o co wam chodzi. Więc tutaj dobrze by było zapisać, że na przykład stosunek liczbowy fenotypów potomstwa wynosi trzy do jednego białych do czarnych. To jest wtedy najbardziej precyzyjne. Mogą was pytać o prawdopodobieństwo wystąpienia jakiegoś fenotypu, na przykład u potomstwa. No i w tym przypadku, tutaj już nie wypisywałam tego, ale w tym przypadku prawdopodobieństwo wystąpienia fenotypu biała sierść będzie siedemdziesiąt pięć procent, prawda? No bo trzy czwarte to jest siedemdziesiąt pięć procent, to jest taka matematyka, że nawet ja to wiem. Natomiast istnieje dwudziestopięcioprocentowe prawdopodobieństwo, że potomek będzie miał sierść czarną. To jest jeszcze bardzo ważne, żeby nie popełniać takiego błędu, żeby nie mówić, że na przykład siedemdziesiąt pięć procent potomstwa będzie miało białą sierść, a dwadzieścia pięć procent będzie miało czarną sierść. Oczywiście tak nie jest. Chodzi o to, że w przypadku urodzenia się każdego kolejnego osobnika, w przypadku każdego, każdego procesu zapłodnienia, ściślej rzecz biorąc, jest szansa dwadzieścia pięć procent, że powstanie ta homozygota recesywna, czyli siedemdziesiąt pięć procent, że powstanie któryś z tych trzech pozostałych genotypów. Natomiast oczywiście może się tak zdarzyć, że na przykład jak mamy cztery osobniki potomne, wszystkie będą białe, czy jak mamy, nie wiem, sześć osobników potomnych, wszystkie będą białe. Tak jest też na przykład z dziećmi, tak? W przypadku urodzenia się każdego dziecka jest pięćdziesiąt procent szansy, że to będzie chłopiec, czy pięćdziesiąt procent szansy, że to będzie dziewczynka, ale no wiadomo, w praktyce ja na przykład mam przyjaciółkę, która jest teraz w czwartej ciąży i to będzie kolejny synek, <laughs> prawda? Więc ten stosunek w praktyce liczbowy nie zawsze, nie zawsze wychodzi Tak jakby wynikało z tego, teoretycznie z tego prawdopodobieństwa. Ten stosunek liczbowy fenotypów potomstwa jest tym bardziej zgodny z tym, co nam wychodzi w takiej krzyżówce, im więcej jest tego potomstwa. No to logicznie wynika tam z tych wszystkich reguł prawdopodobieństwa, o których nie mam jakiegoś wielkiego pojęcia, ale jest to po prostu intuicyjne, że jak mamy cztery osobniki potomne, trzymajmy się na razie tego naszego przykładu z królikami, mamy cztery osobniki potomne, no to one wszystkie mogą być białe, mimo że teoretycznie dwadzieścia pięć procent prawdopodobieństwa, że jeden będzie czarny. Ale jak mamy już sto pięćdziesiąt tych osobników potomnych, prawda, no to jest spora szansa, że tam już mniej więcej ta jedna czwarta będzie, będzie miała czarną sierść. Myślę, że to jest dość takie intuicyjnie zrozumiałe. Dobrze, i teraz jeszcze ta szachownica Punnetta, jak to wygląda i na co trzeba uważać, kiedy ją tworzymy. Więc szachownica wygląda w ten sposób dla krzyżówki jednogenowej, że mamy tutaj powiedzmy matkę i ojca. Tak jak mówiłam, w tym przypadku ta płeć nie ma wielkiego znaczenia, ale już dla formalności sobie to zaznaczmy. No i teraz znowu, jedyny moment, gdzie musimy pomyśleć i się nie pomylić przy rozpisywaniu tej szachownicy Punnetta, to jest moment wypełnienia tych tutaj, tego wiersza i tej kolumny, pierwszego wiersza, pierwszej kolumny. Mianowicie tutaj wpisujemy gamety. Wpisujemy tu gamety. Jak pamiętamy, do gamety przechodzi jeden allel z pary, więc wpisujemy tutaj po tym jednym allelu możliwym. I to jest ważne, żeby tu się nie pomylić, bo czasami uczniowie na przykład tutaj wypiszą A duże, A małe, wypisują po dwa allele i potem w ogóle już nie wiadomo, co robić dalej, więc to jest jedyny moment. Tu wypisujemy gamety. Do gamety trafia zawsze jeden allel z danej pary alleli. Czy to będzie krzyżówka jednogenowa, czy potem jak będziemy robić dwugenowe, zawsze tutaj trafia ten jeden allel z pary. Ok, więc tu wpisujemy gamety. I jak tu wpiszemy gamety, to potem już, to potem już nie musimy robić nic intelektualnie wymagającego, bo po prostu łączymy literki ze sobą, co mogłoby zrobić kilkuletnie dziecko. No, wychodzi nam to w ten sposób, prawda? Jakie połączymy ze sobą w takiej tabelce. Nie ma tutaj specjalnie nic wielkiego do tłumaczenia. No i w ten sposób możemy sobie łatwo też odczytać, jaki jest ten stosunek fenotypów i genotypów. Przy takiej prostej krzyżówce jednogenowej to nie ma jakiegoś tam wielkiego zastosowania, bo mogliśmy to po prostu sobie rozpisać, tak jak na tym poprzednim slajdzie, jest to też dość klarownie widoczne. Jak mamy krzyżówki z większą liczbą genów, to faktycznie łatwiej jest to zrobić w postaci takiej szachownicy, jak się zresztą przekonamy.
Dobrze, i teraz ostatnia kwestia, to jest krzyżówka testowa. Krzyżówka testowa, co to jest i po co to jest? Otóż taka krzyżówka pozwala ustalić, czy osobnik mający dominującą cechę jest homozygotą dominującą, czy też heterozygotą w odniesieniu do tych cech. Chodzi o to, prawda, że jak mamy na przykład tego białego królika, widzimy, że jest biały, ale nie wiemy, czy on jest biały dlatego, że jest homozygotą dominującą, czy dlatego, że jest heterozygotą. Nie widzimy tego na oko, prawda? Jak jest czarny, no to wiadomo, że jest homozygotą recesywną. Ale właśnie, żeby określić genotyp tego naszego białego osobnika, no to możemy go skrzyżować z homozygotą recesywną właśnie. Wtedy nam się okaże. I na tym polega krzyżówka testowa. Czyli krzyżujemy osobnika o cesze jakiejś dominującej z osobnikiem, który wykazuje cechę recesywną. Oczywiście to się odnosi do tej, do tej dominacji zupełnej, czyli to, to, o czym teraz rozmawiamy. No i teraz zobaczmy sobie na przykładzie. I tak, założenie numer jeden. Założenie numer jeden jest takie, że ten nasz osobnik o nieznanym genotypie jest, powiedzmy, heterozygotą. Tak zakładamy. No to jeżeli jest heterozygotą, to co nam wyjdzie z takiej krzyżówki? No znowu wypisujemy gamety, ten osobnik może wytworzyć gamety takie, to już wiemy z poprzedniej krzyżówki. Ten osobnik może wytworzyć gamety tylko takie. W procesie zapłodnienia możemy otrzymać następujące genotypy i następujące fenotypy. Jeżeli ta gameta połączy się z tą, no to mamy heterozygotę. Jeżeli ta się połączy z tą, no to mamy homozygotę recesywną. Czyli stosunek liczbowy zarówno w przypadku genotypów, jak i fenotypów będzie jeden do jednego, pięćdziesiąt procent prawdopodobieństwa wystąpienia takiego genotypu i takiego fenotypu, czyli heterozygoty o białej sierści, czy też homozygoty recesywnej o czarnej sierści. Jeżeli tak nam wyszło, jeżeli około połowa potomstwa ma tę czarną sierść, a około połowa ma tę białą, czyli mamy mniej więcej taki, taki rozkład tych cech, no to możemy z dużym prawdopodobieństwem przypuszczać, że ten nasz badany osobnik jest heterozygotą. Wystąpiła w potomstwie cecha, cecha recesywna. Oczywiście znowu, to dobrze wychodzi, jeżeli mamy w miarę, w miarę dużą liczbę potomstwa, no bo jeżeli będzie tylko kilka tych osobników, no to może się zdarzyć, że wszystkie będą białe, no bo po prostu tak wyjdzie z prawdopodobieństwa, nie? Tak się wylosowało. Ale jak ich będzie więcej, no to gdzieś tam ten, ten drugi fenotyp ma większe szanse się pojawić. No dobra, natomiast założenie drugie, no to zakładamy, że ten nasz badany osobnik jest homozygotą dominującą. No i tę krzyżówkę już robiliśmy, prawda? Bo to była pierwsza krzyżówka, którą rozważaliśmy, więc wiemy już, co tutaj wychodzi. sto procent osobników ma białą sierść, sto procent osobników jest heterozygotami, sto procent ma białą sierść, jeśli chodzi o fenotyp. Czyli nie występuje w ogóle cecha recesywna, ok?
w przypadku takiej krzyżówki. Więc podsumowując, krzyżówka testowa polega na tym, że krzyżujemy tego osobnika z cechą dominującą z osobnikiem wykazującym tę cechę recesywną, żeby stwierdzić, czy ten osobnik, którego testujemy, jest heterozygotą, czy jest homozygotą dominującą. Jeżeli ten osobnik jest heterozygotą, to wśród potomstwa powinna się ujawnić ta cecha recesywna, przynajmniej jeżeli tego potomstwa będzie odpowiednio dużo. Chociaż oczywiście może się ujawnić za pierwszym razem, tak? Wszystko, wszystko zależy od tego, jak się trafi w losowaniu gamet, w losowaniu pod tytułem zapłodnienie. Natomiast jeżeli ten osobnik jest homozygotą dominującą, no to ta cecha recesywna się w ogóle nie ujawni u potomstwa. I w ten sposób sobie sprawdziliśmy w krzyżówce testowej genotyp badanego osobnika, pod względem oczywiście tej badanej pary alleli. I to by było na tyle, jeżeli chodzi o krzyżówki jednogenowe z dominacją zupełną. Mam nadzieję, że było to w miarę zrozumiałe. Jeżeli nie, to zadawajcie pytania w komentarzach, może coś wyklaruję albo wyklaruję to w następnym odcinku. W następnym odcinku zajmiemy się już właśnie tymi krzyżówkami dwugenowymi, również z dominacją zupełną, jeszcze na razie. Natomiast na ten moment przede wszystkim życzę powodzenia wszystkim maturzystom, którzy kiedy? Pojutrze piszą maturę z biologii, o ile się nie mylę. No i dziękuję wszystkim moim patronom z ostatniego miesiąca, którzy zafundowali mi wirtualną kawę na Orlen Cafe, bo to jest jedyna kawiarnia w mojej okolicy, oraz wszystkim osobom, które dołożyły się do mojej zrzutki. Linki do wspierania macie zawsze w opisie pod filmem. Dziękuję też serdecznie wszystkim osobom, które wspierają mnie bezpośrednio przez YouTube'a, co możecie uczynić i jest to bardzo dobry pomysł. Dziękuję Wam wszystkim za uwagę i zapraszam do następnego odcinka.